Pewnego dnia, zupełnie niespodziewanie, wydarzyło się coś, co nie mieściło się w głowie żadnemu naukowcowi. Ziemia przestała się obracać. Nie na zawsze, na dokładnie jedną minutę. sześćdziesiąt sekund absolutnego, niewyobrażalnego bezruchu. Ale ten pozornie krótki moment wystarczył, by świat, jaki znaliśmy, zmienił się na zawsze. Ziemia codziennie obraca się z prędkością około tysiąc sześćset siedemdziesiąt kilometrów na godzinę na równiku. To właśnie dlatego mamy dzień i noc. Ale co się dzieje, kiedy ta gigantyczna kula, obracająca się od miliardów lat, nagle się zatrzymuje? Najpierw powietrze. Wszystko, co nie było przyklejone do gruntu, poleciałoby dalej z dawną prędkością obrotową. Wiatr o prędkości ponad tysiąc sześćset kilometrów na godzinę zdmuchnąłby budynki, drzewa, a nawet całe miasta. To byłoby jak uderzenie bomby. Ocean? Wielka ściana wody ruszyłaby z zawrotną siłą, zalewając kontynenty. Każdy samolot spadłby z nieba, pociągi wykoleiłyby się, mosty zawaliły, infrastruktura świata zniszczona. Ale najgorsze dopiero przed nami. Zmiany w jądrze planety, w polu magnetycznym i grawitacji. Bez rotacji Ziemi dzień i noc nie zmieniałyby się co dwadzieścia cztery godziny. Jedna strona planety byłaby skazana na wieczny dzień, druga na wieczną noc. Na stronie dziennej temperatury wzrosłyby do niebezpiecznych poziomów, pustynie rozszerzyłyby się, woda wyparowałaby. Po stronie nocnej panowałby mróz i ciemność. Rośliny i zwierzęta nie przetrwałyby, ludzie uciekaliby w panice. Ziemia przestałaby działać jak zegar, rytm życia, rolnictwa, technologii. Wszystko trzeba by wymyślić od nowa. Ludzkość musiałaby się przystosować. Podziemne miasta, sztuczne światło, nowe zegary biologiczne. Bez rotacji pogoda stałaby się ekstremalna. Huragany trwałyby tygodniami po stronie dziennej, a po stronie nocnej gigantyczne burze śnieżne. Na równiku mogłoby być znośnie. Tam dzień i noc byłyby podzielone. To właśnie tam moglibyśmy budować nowe miasta. Niektóre kraje zostałyby opuszczone, inne przeżyłyby boom migracyjny. Polityka, gospodarka, granice. Wszystko musiałoby się zmienić. Zwierzęta również nie przetrwałyby takich warunków. Migracje, wyginięcia, nowe mutacje byłyby na porządku dziennym. A co z roślinami? Część uschłaby z gorąca, inne zamarzłyby. Zielone planety zamieniłyby się w pustynie i lodowe pustkowie. Rośliny potrzebują światła słonecznego, ale nie za dużo.
Gdyby słońce nie znikało za horyzontem, fotosynteza mogłaby się zatrzymać. Energia słoneczna? Też problem. Panele słoneczne mogą się przegrzewać i przestają działać w ekstremalnym upale.
Czy dałoby się to wszystko jakoś naprawić? Może zbudować sztucznego księżyca? To brzmi jak science fiction, ale kto wie?
Niektórzy twierdzą, że już teraz wpływamy na ruch Ziemi. Przez zmiany klimatu, topnienie lodowców, wielkie konstrukcje. Ale jedno jest pewne. Nasza planeta to delikatny system i każda zmiana może uruchomić reakcję łańcuchową. Gdyby Ziemia stanęła, stracilibyśmy coś więcej niż tylko dzień i noc. Stracilibyśmy rytm życia, do którego jesteśmy stworzeni. Nie wiedzielibyśmy, kiedy spać, kiedy jeść, kiedy odpoczywać. Nasz biologiczny zegar by zwariował. Próbowaliby się dostosować, ale nie każdy dałby radę. Stres, choroby, depresja, świat pogrążyłby się w chaosie. Jest Ziemia bez ruchu to nie miejsce do życia. Może trzeba by szukać nowego domu. Na przykład na Marsie. Ale na razie cieszmy się, że nasza planeta nadal tańczy swój kosmiczny taniec i niech tańczy jak najdłużej.